Co dalej będzie? Czy będą dalsze trwały poszukiwania na dnie, czy już kończycie, czy...
Akcję nurkową zakończyliśmy właśnie, przeszukując akwen i stwierdzając, że osoba poszukiwana znajduje się na akwenie. Natomiast akcję będziemy być może kontynuować jeszcze wspólnie z policją, łodziami patrolowymi. Dzisiaj w najbliższym sąsiedztwie tej główki, żeby sprawdzić, czy osoby nie wypłynęły. Jeżeli nie, to odstępujemy od działań, kończymy te działania i myślę, że wędkarze być może natrafią na zwłoki, które wypłyną tutaj z perspektywy czasu.
Dzięki. Męczące były poszukiwania. Co najbardziej trudne utrudniało
Zerowa widoczność, praktycznie bardzo, bardzo pofałdowany teren, czyli generalnie dla nurka to jest niekorzystna sytuacja, bo z głębokości 1 metra nagle zanurza się na 4 metry, później na 1 metr, to jest niekorzystne dla organizmu. A dodatkowo to bardzo nieprzyjemne warunki. Same poszukiwanie ciała nie jest to łatwe zadanie dla psychiki nurka. No a dodatkowo dużym problemem jest oczywiście sam akwen, który jest specyficzny, z nurtem, z bardzo pofałdowanym terenem, jak już wspomniałem, oraz no, z elementami, które rzeka niesie, czyli wszelkiego rodzaju śmieci, kamienie, kołki.
Czyli jest rozczarowanie, czy tak pan?
Jest rozczarowanie, dlatego że włożyliśmy sporo wysiłku, spędziliśmy tutaj 6 godzin pod wodą. Liczyliśmy na to, że znajdziemy osobę, że przynajmniej jedna zagadka się nie rozwiąże. Rodzaju żal, że nie możemy. Kosztowało sporo sił. Niestety nie znaleźliśmy nikogo.
A finansowo, jaka taka akcja, ile mogła kosztować?
Powiem szczerze, trudny temat finanse. Akcje ratownicze z reguły są drogie. Na pewno parę złotych to kosztowało. W tej chwili nie jestem w stanie ocenić ile. Natomiast sprzęt jest zawsze w gotowości, ludzie są gotowi, mają świadczenia z tytułu wykonywanej pracy realizowane. Tylko i wyłącznie amortyzacja sprzętu, ewentualnie paliwo. To kosztuje na pewno.